Witajcie, zaczynamy od rozgrzewki. Bioderka i kółeczka. W drugą stronę. Ok, nóżka, kolanko. Druga noga. Ok, wracamy prawa noga i stopa góra dół. Druga. Ok, rączki. Do środka. Na zewnątrz. Zmiana. I do tyłu. Przód. Ok, przyciągamy boki. I głowa góra dół. Boki. Patrzymy boki. Ręce góra. W lewą stronę. Lewa. Jedna rączka. I druga. I znowu. Obie góra. Spinamy się na paluszki, plecy proste. Ręce mocno góra. I luźno dół. I znowu góra. I luźno. Ok. Zostajemy w dole, dotykamy podłogi. Teraz prawej nóżki, lewej nogi, środek, prawa, lewa, środek. Ok, powolutku łączymy nogi i pochylamy się jak najniżej do dołu. Próbujemy dotknąć butów, podłogi, ale oczywiście mogą być to łydeczki albo kolana. Tyle, ile możemy. Powolutku do góry. Nóżki luźno. Ok, małe podskoki do góry. Obie nóżki razem. I z nogi na nogę.
Biegniemy. I z nogi na nogę. Pajacyki. Bioderka boki. I na boki. Obie nóżki razem. Biegniemy. I pajacyki na koniec. Ok. Powolutku. Robimy głęboki wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Ok, koniec rozgrzewki. Witajcie. Grupa młodsza dzisiaj zacznie nowy układ taneczny. Będzie to pierwsza część. Robiliśmy, zaczęliśmy robić ten układ wrzesień, październik. Jest to piosenka Ed Sheeran, Justin Bieber, I Don't Care. Kroki będą troszeczkę zmienione, nowe, więc będzie się trzeba przestawić. Być może nie pamiętacie, więc będzie troszeczkę łatwiej nauczyć się tych nowych kroków, łatwiej je zapamiętać. I dzisiaj, tak jak powiedziałam, pierwsza część dla wszystkich właśnie nowego tańca, grupa młodsza. Ok, zaczynamy na razie stojąc sobie ósemeczkę w miejscu. Nóżki są w delikatnym rozkroku i tak będzie się zaczynać nasz taniec. Kolejne kroki to są ósemeczka. Idziemy czwórkę w prawo i czwórkę w lewą stronę. Dwa kroki, krok złącz w prawą stronę i krok złącz w lewą stronę. I do tego pracują ręce jak u robotów, czyli ciach, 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 ciach. Dłonie są otwarte, ręce są bokiem, jakby do publiczności. Ja przypominam, cały czas tańczę lustro, więc wyjdziecie w prawą stronę. No i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ręce cały czas pracują góra, dół, góra, dół, naprzemiennie. No a robimy dwa kroki w prawo i w lewo. Kolejny kroczek to jest, pracuje prawa nóżka. Będzie się odbijać cztery razy do góry. Ręka jest cały czas otwarta. I tak jakbyśmy chcieli coś powkładać, podopychać w jakieś szuflady, cztery razy pracuje rączka do góry coraz wyżej. Raz, dwa, trzy, cztery i od razu druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, czyli nie mamy piąstki, mamy otwartą dłoń i po prostu dopychamy, domykamy szafeczki. O, okej. To się powtarza dwa razy. Spróbujmy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kolejny kroczek, on był w tym tańcu, e, to jest rączki przed sobą, otwarte dłonie, pokazujemy paznokcie, tak jakby publiczności i będziemy pracować rękoma góra-dół, jakbyśmy myli buzię w ten sposób. I potem e, do tego dochodzą nóżki. E, będą pracować do przodu napięte, prawa noga, lewa noga, prawa noga i lewa noga. Jest cztery razy nóżka. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli wychodzi nam cała ósemka. Potem jest przenosimy ciężar ciała z nogi na nogę w ten sposób i dodajemy do tego rękę. Zaczyna prawa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kolejny krok to znowu myjemy buzię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tutaj będziemy dookoła siebie stawiać kropeczki prawą nogą, czyli zostajemy na lewej, prawa noga jest na paluszku, idziemy w stronę lewą, czyli za lewą rączką, odbijamy się aż osiem razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wracamy już tutaj na miejsce. Ok, próbujemy jeszcze raz. E, jakby ta druga nasza część, czyli od wycierania buzi, mycia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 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 Ok, spróbujmy całość do liczenia. pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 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 Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dookoła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok, spróbujmy z muzyką.
Spróbujemy z muzyką. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I'm at the party I don't wanna be at, and I don't ever wanna lie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Wondering if I could take a flight. Nobody but me I.
Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Can you take my hand? Finish my drink, say, shall we dance?
Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
You know I did everything. You
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery.
Everyone's got so much to say. I always feel like I'm nobody.
I dookoła.
Who wants to fit in anyway? 'Cause I don't care when I'm with my.
Ok.